Ostatni referat przypadł w udziale koledze Marcinowi Sułkowi, dyrektorowi oddziału Lubelskiego Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana. Przypomnę tylko nieskromnie, że stowarzyszenie jest współorganizatorem konferencji. Kolega Marcin jest także ze swoją małżonką tutaj. Cieszymy się także z jej obecności po raz pierwszy, co prawda, tu zabrał żonę na konferencję, ale jest. Marcinie, 10 minut. Nie wiem, jak to zrobisz.
Pan Marek jest moim przewodniczącym, przełożonym, że tak powiem, w Lublinie, ale tutaj też we Lwowie także. Muszę się słuchać, jeśli chodzi o dyscyplinę, na pewno ją zachowam. Szczęść Boże, przypadł mi zaszczyt właśnie przedstawić osobę świętego, którego tak naprawdę w nadzwyczajnym jubileuszu Roku Miłosierdzia nie mogłoby tutaj na konferencji zabraknąć. Tematem mojego odczytu to święty Zygmunt Gorazdowski, wiarygodny świadek Bożego Miłosierdzia. Gdy zastanawiałem się nad wyborem tematu, trafiłem właśnie na cytat, taką myśl świętego Zygmunta Gorazdowskiego. Pamiętaj, że kto nie postępuje naprzód, ten się cofa. Więc ośmieliłem się i odważyłem przygotować ten odczyt. Właśnie mając na uwadze dyscyplinę czasową i surowość pana prowadzącego, postaram się bardzo szybko przedstawić postać, choć podobnie jak ojciec Maksymilian, postać nietuzinkową i wartą poznania. Jeszcze dzisiaj rano przygotowywałem prezentację multimedialną. Tutaj może tylko na kilku slajdach byśmy się skupili tam, gdzie są zdjęcia, ale to może za chwileczkę. Zdjęcia udało mi się wykonać. Wczoraj byliśmy na cmentarzu tu z grupą z Lublina, na cmentarzu Łyczakowskim. Powiem, nie było łatwo trafić na grób świętego, ale tak, nie ma oczywiście żadnego tam znaku, którędy dojść, ale tak pomyślałem, święty Zygmuncie Gorazdowski, jakby bardzo bym chciał być tego dnia akurat przy twoim grobie. I udało mi się trafić, udało mi się wykonać kilka zdjęć, ale dzięki temu też jestem pewny, że mieszkańcy Lwowa pamiętają o swoim świętym, bo były świeże kwiaty, były zapalone znicze, także to też to jest... <laughs> Tutaj ksiądz biskup podpowiada, tak, a ja zresztą tutaj nie mam śmiałości naprawdę mówić o świętym przed mieszkańcami Lwowa, prawda, który jest doskonale zapewne znany. Był obecny wszędzie tam, gdzie rozległ się krzyk ludzkiego cierpienia, na który starał się odpowiadać, tworząc liczne dzieła charytatywne. Są to słowa Jana Pawła wypowiedziane podczas mszy beatyfikacyjnej w 2001 roku. Ja może w paru słowach przybliżę sylwetkę świętego, by pokazać to, że jednak tutaj w przypadku, tak, podobnie jak Maksymiliana, Dzieciństwo miało duży wpływ na jego późniejszą postawę. Zygmunt Karol Gorazdowski, herbu Prawdzic, urodził się 1 listopada 1845 roku w Sanoku, w rodzinie religijnej szlacheckiej, jako drugie z siedmiorga dzieci Feliksa i Aleksandry z Łazowskich herbu Łada. 9 listopada 1845 roku został ochrzczony w kościele Franciszkanów w Sanoku. Tutaj bardzo trafnego wyboru dokonali jego rodzice, nadając imię Zygmunt. Zygmunt to imię pochodzenia germańskiego, które oznacza Sigi, zwycięstwo, Mund, opieka, pomoc, obrona. Także to był też wyznacznik jego postępowania późniejszego. Wychowany był w rodzinie katolickiej, w której pielęgnowano głęboki patriotyzm. Od najmłodszych lat wsłuchany w słowa ojca, którym całym sercem angażował się w budzenie i podtrzymywanie ducha narodowego Polaków. Ojciec Zygmunta był dwukrotnie posłem do Sejmu Galicyjskiego w 1846-48 roku. W okresie niemowlęcym tak naprawdę cudownie ocalony z rzezi galicyjskiej, uratowany przez niańkę, która ukryła go pod kołem młyńskim, tak jak tutaj udało mi się zdobyć taką informację. I prawdopodobnie wtedy nabawił się gruźlicy, która właśnie towarzyszyła mu przez całe życie. Także w dzieciństwie poznał już smak cierpienia, smak choroby, dzięki czemu właśnie od najmłodszych lat bardziej może rozumiał, czym jest ból i cierpienie. Podczas nauki szkolnej w Sanoku i Przemyślu jako uczeń wykazał się pracowitością i sumiennością. Nauka, podobnie jak Maksymilianowi, przychodziła mu bardzo łatwo, miał same wzorowe, najlepsze oceny na świadectwie. W 1964 roku zdał egzamin dojrzałości w gimnazjum w Przemyślu i mimo bardzo wątłego zdrowia, tak jak wspominałem, uczestniczył w powstaniu styczniowym, czyli to co jego ojciec udało mu się, że tak powiem, już syna ukształtować w pewien sposób. Z chęci właśnie pomagania innym także podjął po ukończeniu gimnazjum studia prawnicze na Uniwersytecie Lwowskim, by pomagać właśnie w walce o prawo i sprawiedliwość dla najbardziej potrzebujących. Po pierwszym roku poczuł i po rozważaniach modlitewnych poczuł potrzebę, rozpoznał tak naprawdę swoje powołanie i przerwał studia w 1865 roku i wstąpił do Wyższego Seminarium Duchownego we Lwowie. Właśnie wśród studentów odznaczał się pobożnością, gorliwością i mimo porywczego charakteru, tak tutaj wspominany, wielką uległością wobec przełożonych. Ale po pierwszym roku seminarium trafił ponownie do szpitala, tym razem oprócz płuc dało sobie znać osłabione serce. Często później mówił: Bogu dziękuję za chorobę, bo gdyby nie ta choroba, nie byłbym został księdzem i nigdy bym nie był zadowolony, rozminąwszy się ze swoim powołaniem.
Podczas pobytu też miał możliwość obserwacji sytuacji, kiedy osoby chore, nie mające funduszy, niejednokrotnie musiały opuszczać szpital. I tak stopniowo od tych dziecięcych lat do tego momentu narastała w nim potrzeba pomocy innym. Ze względu na zły stan zdrowia, gwałtowny nawrót gruźlicy, święcenia kapłańskie otrzymał dopiero po dwuletnim leczeniu. W 1871 roku w katedrze lwowskiej otrzymał święcenia. Podobnie jak patron naszego stowarzyszenia, prymas Wyszyński, też nie mógł od razu otrzymać święceń. I tutaj możemy, jak wspomina siostra Doloresa, jakie było jego zawierzenie Bogu i pragnienie służby ludziom. Gdy składał śluby, mówił: Wszechmogący, zmiłuj się nad koronem sługą Twoim, użycz mi siły, bym spełnić mógł swe posłannictwo, a całe życie swe poświęcę dla dobra bliźnich. I tak jak siostra wspomina, zaczęło się szaleństwo jego dobroci kapłańskiej i posługi najbiedniejszym. Przez pierwsze 6 lat pracował jako wikariusz, administrator w Tartakowie, Wojniowie, Bukaczowcach, Gródku Jagiellońskim i w Żydaczowie. Już tam dał się poznać jako kapłan posiadający wyjątkowy charyzmat łączenia pracy duszpasterskiej i charytatywnej. Żarliwie umiłował Ewangelię, kazał, był obecny w szkołach, podejmował różnego rodzaju przedsięwzięcia wydawnicze już wtedy i także podejmował różne inicjatywy katechetyczne, zwłaszcza z myślą o młodzieży. W pierwszych latach kapłaństwa w trosce o duchowy rozwój powierzonych mu wiernych opracował i wydał drukiem katechizm dla ludu, rady dla młodzieży, publikował artykuły, podejmował szereg inicjatyw oraz działał na rzecz pomocy ubogim i cierpiącym. Tych dzieł miłosierdzia było bardzo wiele, chciałbym tylko kilka takich najważniejszych wymienić. Od 1877 roku rozpoczął niezwykłą działalność kapłańską i dobroczynną we Lwowie. Był tutaj ponad 40 lat, pracował w jednej parafii, parafii Świętego Mikołaja. Tutaj też mamy ją chyba na zdjęciu. W tym czasie obok pracy duszpasterskiej podjął w wielu szkołach pracę katechetyczną, a także angażował się w pracę wydawniczą i redaktorską. Wydał kilka edycji katechizmu. Nakład tego katechizmu, myślę, że teraz nie jedna osoba była też bardzo dumna z tego, to jest ponad 50 tysięcy egzemplarzy. Wydał katolickie zasady i przepisy wychowania dla rodziców i wychowawców oraz inne pozycje o tematyce religijnej i społecznej. Założył też Towarzystwo Bonus Pastor dla kapłanów. Nade wszystko jednak zadziwiała jego działalność charytatywna. Żarliwość kapłańska i heroiczna miłość do bliźnich, zwłaszcza ubogich i cierpiących, sprawiała, że ksiądz Gorazdowski z niezwykłą gorliwością duszpasterską podejmował wciąż nowe inicjatywy ludzi potrzebujących. Jako sekretarz Instytutu Ubogich Chrześcijan inicjował czy wprost ufundował we Lwowie szereg dzieł chrześcijańskiego miłosierdzia, takich chociażby jak Dom Pracy Dobrowolnej dla Żebraków.
Tu jak pisze siostra Dolores, już pierwsze sprawozdania z działalności tego domu wskazują, że wielu ubogich pozostających w ten sposób pod stałą opieką zaprzestało żebrania i z odzyskanym poczuciem własnej wartości, godności powróciło na drogę pracowitego i przyzwoitego życia. Dzisiaj to nazwalibyśmy to modnie taką spółdzielnią socjalną. Potrafił te osoby zaangażować w pomoc także innym. Ciekawe świadectwo pozostawiło też takiego zaangażowania jego wielkiego w działalność tego Instytutu Ubogich stanowił takie zapiski, które odnalazła siostra, notatki w dzienniku księdza arcybiskupa Seweryna Morawskiego. Znajdujemy kilka ciekawych wpisów, tutaj pozwoliłem sobie, tutaj też je pozwolę sobie zaprezentować. Słowa księdza arcybiskupa. Ksiądz Gorazdowski wymęczył mię interesami Instytutu Ubogich. W kolejnym cytacie zasypał mnie interesami Instytutu Ubogich. Był znowu, trapił mnie interesami Instytutu Ubogich. Co chwilkę się pojawia ksiądz Gorazdowski w tych pamiętnikach. Był ksiądz Gorazdowski, musiałem pójść do notariusza wolskiego dla legalizacji kwitów w sprawie Instytutu Ubogich. Bardzo nie w porę mi to przyszło i dość czasu zabrało, a trzeba było koniecznie zaraz zrobić, to rzecz nagła. Także potrafił, tutaj kolejny jeszcze ciekawy cytat, ksiądz Gorazdowski, mój perpetuus tropiciel, ma dar tropienia w najdogodniejszej dla mnie porze. Tak było dziś wieczorem, sfukałem go trochę. Także tak wyglądała jego nieustępliwość właśnie w takiej ciężkiej pracy czynienia dobra potrzebującym. Sam będąc fundatorem wielu dzieł, potrafił także pozyskać fundusze na realizowane dzieła. Dziś określilibyśmy go także jako tak nowocześnie, jako fantastycznego fundraisera. Powołał do istnienia także kuchnię ludową, w której żywili się robotnicy, studenci, młodzież szkolna, dzieci. Wydawał około 600 posiłków dziennie. Ilekroć brat Albert Chmielowski przebywał we Lwowie, także z niej korzystał. Stworzył zakład dla nieuleczalnie chorych, internat dla ubogich studentów seminarium nauczycielskiego. Powołał do istnienia pierwszy, także przez długie lata jedyny w Galicji zakład Dzieciątka Jezus dla samotnych matek i porzuconych niemowląt. Dzięki temu uratował około 3000 dzieci. Także szkołę Świętego Józefa, no i oczywiście jednym z takich wielkich darów, który trwa do dzisiaj, to jest Zgromadzenie Sióstr Świętego Józefa, Józefitki. Zgromadzenie opisuje, właściwie wskazał zgromadzeniu, jaką drogą powinni się kierować, czyli serce przy Bogu, ręce przy pracy, tak jak on całe życie siostry poświęcają się na pracy katechetycznej, oświatowej, służbie chorym. Sługa Boży zmarł w opinii świętości 1 stycznia 1920 roku i pozostał w pamięci wiernych jako lwowski apostoł Bożego Miłosierdzia, zwany także Ojcem Ubogich, Księdzem Dziadów, Ojcem Albertem Lwowa. Tak, z takimi określeniami się spotkałem.
Którym jego jedynym pragnieniem było wszystko dla wszystkich, aby zbawić choć jednego. To nie jest, panie przewodniczący, koniec jeszcze. <laughs> Będę się starał naprawdę bardzo krótko, 2 minuty. Został beatyfikowany przez papieża Jana Pawła II podczas jego wizyty we Lwowie w czerwcu 2001 roku. Kanonizowany przez papieża Benedykta XVI w Rzymie 23 października 2005 roku. W dekrecie o heroiczności życia i cnót tutaj jest dużo, dłuższy, może to pozostawimy do artykułu. Jan Paweł II podkreślił, że ksiądz Zygmunt Gorazdowski jest świadkiem, od którego nauczyć się można czerpać siły do pracy apostolskiej i głębokiego życia modlitewnego, a także owej niełatwej sztuki godzenia działania z kontemplacją. Tutaj bym kolegę poprosił o ostatnie zdjęcia. Tak, to jeszcze w katedrze lwowskiej. Jedna z kaplic poświęcona jest, to jest nagrobek świętego. Także święty Zygmuncie Lwowski, apostole Bożego Miłosierdzia, wspieraj to umiłowane miasto Lwów. Dziękuję bardzo.
Amen.